Dzień dobry, nazywam się Daryna. Czy mogłaby Pani przedstawić się w kilku zdaniach?
Mam na imię Maja Wojtczak, mam dwadzieścia lat, mieszkam w Idzbarku i jestem teraz studentką pierwszego roku pielęgniarstwa.
A skąd pochodzili Pani przodkowie?
Z okolicznych wiosek, z Szyldaka i z Grabinka, ale też część rodzin mieszka w Idzbarku.
A czy Pani chodziła do szkoły podstawowej w Idzbarku gdzieś, czy gdzieś w innym miejscu?
Tak, chodziłam do podstawowej szkoły w Idzbarku. Jeszcze nawet jak zaczęłam chodzić, to była to jeszcze, jeszcze niepubliczna szkoła, więc potem się zmieniła na publiczną.
Wiem, że Pani urodziła się w roku, kiedy już Polska była w Unii Europejskiej.
Mhm.
Czy Pani w, w codzienności e, jakoś e, czuje, że jesteśmy w Unii Europejskiej?
Tak, oczywiście, że tak. Już od, można powiedzieć, od maleńkości się to widziało, bo ja się urodziłam w roku dokładnie, kiedy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej, więc y, były to też pomoce dydaktyczne w szkole, y, różne tablice, y, ławki, krzesła i, i takie różne pomoce właśnie takie w szkołach, ale też i teraz tego doświadczam, na przykład my przez to możemy latać w różne miejsca, yy, aby pozwiedzać, albo, albo też zamieszkać, tak? Więc często też z tego korzystam, bo bardzo lubię podróżować, więc, więc jestem szczęśliwa, że mamy taką możliwość dzięki temu.
A czy dużo podróżowałaś po krajach europejskich?
Tak, byłam na stażu trzy, tak trzytygodniowym w Grecji dzięki Erasmusowi w szkole średniej. Byłam u swojej rodziny w Niemczech, byłam w Hiszpanii, w Holandii, więc trochę w Wielkiej Brytanii.
No to ciekawe i pewnie dużo tam różnego i trochę innego niż w Polsce.
Tak, są różnice kulturowe. To właśnie to jest chyba najlepsze w podróżowaniu, że widzi się inną kulturę, in, in, po prostu innych ludzi, jak, jak to tam jest gdzieś indziej niż skąd ty pochodzisz.
Słyszałam, że Pani teraz wstępuje do mniejszości niemieckiej. Jak to się stało?
Mm, wcześniej wiedziałam, że jest, ym, U nas taka możliwość, w szczególności bo jest, ona znajduje się w Ostródzie, ale nigdy się tak tym nie interesowałam. Dopiero pani Ola mi powiedziała, że jest taka możliwość wstąpienia i też wiedziałam, że mam daleką, no tak by można powiedzieć, bo prababcia, nie jestem pewna na sto procent, najprawdopodobniej miała korzenie niemieckie, przez to, że miała bardzo takie znaczące niemieckie nazwisko, więc, więc jest to ciekawe, ale nie byłam w stanie się dowiedzieć dokładnie. Ale, ale właśnie dzięki temu mogę wstąpić do mniejszości niemieckiej.
No to super, można poznawać nawet rodzinę swoją daleką, którą nie znasz.
Tak, to prawda.
Wiem, że pani jest ochotniczką i czw- Wiem, że pani jest członkinią Ochotniczej Straży Pożarnej. Co pani tam robi?
Mhm.
Czym się zajmuje?
U, to tak, takie za dużo powiedziane, co teraz robię, bo tak naprawdę bardzo mało tam robię teraz, bo studiuję, pracuję i mam dużo bardzo obowiązków. Ukończyłam, nie wiem, czy tak dokładnie się to nazywa, staż. Taki certyfikat dostałam, żeby, że, że jestem w Ochotniczej Straży Pożarnej jakiś czas temu, na pewno z dwa lata temu. No jest to, było to bardzo kształcące, po prostu nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że praca strażaka ochotnika czy strażaka takiego, powiedzmy, w Straży Państwowej jest po prostu tak odpowiedzialna i, i odpowiedzialna i ryzykująca swoim życiem. So, były to bardzo takie ryzykowne doświadczenia, bo egzaminy były, egzamin taki w takiej komorze mieliśmy, gdzie był wpuszczany dym. Trzeba było przejść w masce, no bo po prostu dla mnie czymś takim po prostu... Nigdy nie miałam klaustrofobii, ale to było bardzo, bardzo takie po prostu takie mm, dziwne doświadczenie. Takie naprawdę uczące tego, jak, jak pracują ci ludzie w różnych sytuacjach. Więc, więc no, mam nadzieję, że kiedyś moje życie takie prywatne pozwoli mi na to, żeby bardziej być zaangażowana w straży. No ale teraz nie jestem w stanie niestety.
Rozumiem. Wiem, że pani ma pięcioktawny głos i bardzo ładnie śpiewa i zajmuje się kinematografią. Czy coś pani może o tym powiedzieć?
Zawsze, zawsze lubiłam śpiewać, już od maleńkości. Brałam udział w różnych występach albo w, w spektaklach w teatrze, takim naszym szkolnym. Dalej się tym interesuję. Jestem, jestem bardzo zżyta z tą muzyką. Kiedyś po prostu tylko muzyka, potem doszło te kino i takie te musicale różne i inne takie sprawy. Więc, Chciałabym związać z tym swoją przyszłość. Oczywiście studiuję całkowicie coś innego, ale mm, też życie dużego wyboru mi nie dało, żeby może pójść w tamtą drogę, ale mam nadzieję, że teraźniejsze jakieś działania, które robię, że śpiewam, dalej występuję gdzieś tam, gdzie mi mam możliwość i, i dalej kontynuuję swoją pasję, że, że będę w stanie jakby ją mm, poszerzać.
I pani teraz występuje też.
Tak. E, teraz ostatni miałam występ na kolędowaniu u mnie w byłej mojej szkole podstawowej w Idzbarku. E, śpiewałam od Sea Snowman, więc e, było to bardzo urocze być tam na próbach z tymi malutkimi dzieciaczkami i po prostu być częścią czegoś takiego, że jako absolwentka już tej szkoły mogłam wystąpić w szkole i zaśpiewać.
A czy byłaby pani w stanie teraz nam troszeczkę zaśpiewać?
Mogłabym spróbować? Don't cry, a snowman, don't leave me this way. Part of the water can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby.
Brawo, to niesamowite. No i podziwiam pani i bardzo gratuluję za dzisiejszy e, wywiad i dziękuję.
Dziękuję, też Ci bardzo dziękuję.